Dobry wieczór, witam Państwa na konferencji po spotkaniu PGE GKS Bełchatów ŁKS Łódź. Wynik 1-0. Bramka Tomasz Wróbel. Serdecznie witam gościa, pana Mirosława Hetmańskiego i prosimy o komentarz do meczu.
Komentarz będzie krótki. Ja myślę, że gdybyśmy tak grali poprzednie mecze jak dzisiaj, ten z Bełchatowem, to byśmy mieli zdecydowanie więcej punktów niż w tej chwili w tabeli i nie bylibyśmy na miejscu spadkowym. Ale pod dwoma warunkami. Pierwszy warunek to, że strzelalibyśmy, wykorzystywalibyśmy te sytuacje, nie mówię, że bramkowe, ale takie podbramkowe, które są źle w fazie końcowej rozegrane, zakończone. A po drugie, gdybyśmy nie dawali drużynie przeciwnej prezentów, tak jak dzisiaj na 1-0. I to myślę, tak można ten mecz skwitować. Dziękuję.
Również dziękuję. Czy się doczytam? Doczytam. Bardzo proszę trenera Ostaleńczyka o opinię pomeczową.
Mógłby ktoś powiedzieć, że w zasadzie nic się nie stało, wygrał Bełchatów. Ale po meczu mogę powiedzieć, że był to pod względem fizycznym i prawdopodobnie psychicznym też bardzo trudny mecz. I bardzo jestem ciekawy, ile ta drużyna by zyskała na wartości, gdybym był specjalistą od układu nerwowego. Bo muszę przyznać, że nie tylko ja, również zawodnicy tego dokładanego ciężaru porażek, nieszczęść również nie dźwigają bez trudu, a to się absolutnie przenosi na grę, która z jednej strony w zasadzie nie można mieć do żadnego zawodnika, że w tym meczu nie chciał grać najlepiej i nie włożył sporo sił w wygranie tego meczu. Natomiast jestem przekonany, że jakościowo nie było to z naszej strony jak gdyby dużym krokiem do lepszej gry. No, wpadliśmy Sytuację kolejnych meczów, w których absolutnie musimy odrzucić piękną grę, a wszystko zrobić, aby punkty zdobywać. Czy się udało w dzisiejszym meczu? Czy drużyna zasłużyła na zwycięstwo? Nie mnie to oceniać. Być może jestem za bardzo zaangażowany emocjonalnie również w grę każdego zawodnika, ale uważam, że zwycięzców się nie sądzi. Ja nie mam zamiaru brać się za krytykowanie kogokolwiek, nawet za Pawła Strąka, bo przypominam sobie, że w meczach, gdzie nie grał, traciliśmy po 3, po 4 bramki. Dziękuję bardzo.